Spotykamy się dzisiaj w Ostrołęce, w miejscu, które niedawno zyskało nazwę Plac Wolności. Nieprzypadkowo tutaj się spotykamy, bo wolność dla nas bardzo dużo znaczy. Gościmy dzisiaj panią poseł Gasiuk-Pihowicz, Kamilę Gasiuk-Pihowicz. To jest posłanka z naszego okręgu, stąd liderka okręgu siedlecko-ostrołęckiego. Cieszymy się, pani poseł, że jest pani dzisiaj z nami. Będziemy rozmawiać o obywatelskiej kontroli wyborów. Pani poseł, bardzo prosimy.
Tak. Dzisiaj spotykamy się w Ostrołęce po to, aby zachęcać mieszkańców, mieszkanki Ostrołęki do tego, aby przypilnowali, przypilnowały nadchodzących wyborów, bo jesteśmy w przededniu, a właściwie już w tym momencie tworzymy największą obywatelską kontrolę wyborów. To będą bardzo ważne wybory. Wybory o przyszłości, właściwie wybory plebiscyt, wybór właściwie prosty, pomiędzy praworządnością a bezprawiem, wybór pomiędzy Polską silną w Unii Europejskiej, a Polską poza Unią Europejską w sojuszu z prorosyjskim Orbanem. To będzie wybór między krajem wolny, równych szans dla wszystkich obywateli, a Republiką Kolesi. Dlatego musimy przypilnować tych wyborów, musimy mieć pewność, że nie zostaną one sfałszowane, że żaden głos nie zostanie zniszczony, źle oddany, oddany bezprawnie. Musimy być pewni, że nie wydarzą się takie cuda nad urną wyborczą jak w dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy to media donosiły o wielu wypadkach, kiedy to w domach pomocy społecznej nagle sto procent pensjonariuszy oddawało głosy na Andrzeja Dudę, a media donosiły, że te głosy były oddawane przez ich opiekunów, a nie przez podopiecznych. I każdy, każdy dzisiaj może przyłączyć się do naszej wielkiej akcji kontrolowania wyborów, nadchodzących wyborów. Każdy może zostać albo członkiem obwodowej komisji wyborczej, albo mężem zaufania. I dzisiaj tutaj w Ostrołęce zachęcamy mieszkańców, mieszkanki Ostrołęki do tego, aby zgłaszali się do komisji za pośrednictwem naszej strony o k w kropka koalicja obywatelska kropka pilnuje wyborów kropka p l lub odnajdywali zakładkę na stronie e, internetowej Platformy Obywatelskiej. To jest właśnie ten moment, aby tego jednego dnia, oprócz oddania głosu, oczywiście na Koalicję Obywatelską, także przypilnować tego, co najważniejsze, czyli polskiej demokracji. W szczególności zachęcamy wszystkie osoby, które do tej pory nie miały jeszcze tego doświadczenia, nie zasiadały w obwodowych komisjach wyborczych. Zachęcamy także mieszkańców i mieszkanki mniejszych miejscowości. To jest naprawdę super ważne doświadczenie, super ważne doświadczenie dla polskiej demokracji, które potem przez lata wspomina się przy każdych wyborach.
I co jest ważne, także za udział w obwodowej komisji wyborczej dostaje się wynagrodzenie. Polska jest w naszych sercach, dlatego dla naszej demokracji, dla naszej polskiej demokracji trzeba zrobić wszystko, aby to, co jest najważniejsze dla niej, czyli uczciwe wybory, właśnie przebiegły zgodnie z literą prawa. Działajmy po prostu z miłością do Polski, z miłością do polskiej demokracji, do naszych dzieci, zadbajmy o ich bezpieczeństwo i niech to będą najlepiej dopilnowane wybory w Rzeczpospolitej. Wtedy ta satysfakcja z wygranych wyborów będzie jeszcze większa. Zachęcamy.
Szanowni Państwo, dziękujemy Pani poseł, że zechciała się tutaj z nami lokalnie włączyć w propagowanie tej wyjątkowo ważnej akcji, bo wolne wybory to coś, na czym wszystkim powinno zależeć, od tego zależy nasza przyszłość. Ale chciałbym powiedzieć, że to już w Ostrołęce ta akcja jest prowadzona, włączyły się w nią różne środowiska i polityczne, i samorządowe, i Komitet Obrony Demokracji. Ja uważam, że te akcje powinniśmy prowadzić wszyscy wspólnie, ponad podziałami, niezależnie od tego, wszystkie środowiska demokratyczne powinny się w to włączyć, za co wszystkim bardzo serdecznie dziękuję. Tutaj kolega na przykład reprezentuje właśnie środowisko między innymi KOD-u, widać znaczek, koszulkę Konstytucja. Ja uważam, że przede wszystkim zapraszam wszystkich do odwiedzania fanpage'u na Facebooku Koalicja Obywatelska Ostrołęka oraz Platforma Obywatelska Ostrołęka. Tam będą znajdowały się informacje o tym, jak i gdzie należy się zgłosić, aby być wolontariuszem lub członkiem komisji wyborczej, który będzie pilnował właśnie tego, żeby te wybory odbyły się w sposób praworządny, wolny i demokratyczny.